Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witajcie w 13. dniu Vlogmas, 13 w piątek. Ups! Jak tam u Was, kochani, powiedzcie mi, wierzycie w to, że 13 w piątek to jest dzień pechowy i że może wszystko się zdarzyć? Znaczy, generalnie wszystko zawsze może się zdarzyć, bez względu na to, czy to jest 13, 15, 16 czy pierwszy. Ale wiecie, chodzi mi o to, o ten zabobon, że to jest taki pechowy dzień i na pewno będzie nieszczęście jakieś. Dajcie mi znać, czy w ogóle kiedyś przytrafiło Wam się jakieś nieszczęście w piątek 13. Ja Wam powiem, że mi się raczej nic nie przytrafiło, jakieś żadne nieszczęście, albo nie pamiętam, ale nie kojarzy mi się. I dla mnie w sumie to jest taki normalny dzień, ja wiecie, nie mam jakiegoś, że o Jezu, piątek 13, co teraz nie wyjdę z domu, bo coś się stanie. No nie mam nic takiego, to jest dla mnie normalny dzień. No, to tak, piątek 13. Ja wróciłam z pracy już jakiś czas temu, słuchajcie, i przed chwilą odpisałam Wam na komentarze. Wow! Jednym z punktów właśnie mojej listy zadań, o której Wam mówiłam, było też właśnie odpisać Wam na komentarze, bo ostatnio Wam nie odpisywałam. Jak ostatnio odpisałam Wam, jak było już bardzo dużo komentarzy, na które nie odpisywałam, odpisałam, to potem starałam się odpisywać, jak zobaczyłam tylko, że się pojawił komentarz, odpisywałam. I tak to było do Vlogmas, chwilę przed Vlogmas się skończyło. No i potem, wiecie, przy Vlogmasie no ciężko, bo naprawdę pod każdym Vlogmasem się komentarze pojawiają. Pod tym 6 grudnia, gdzie było ogłoszone rozdanie, tym bardziej, więc wiecie, i też właśnie zapisałam sobie na listę zadań, że muszę odpisać Wam na komentarze. Teraz się będę starała oczywiście odpisywać na bieżąco, ale udało się, zrobiłam już sobie listę osób, które biorą udział w rozdaniu. Do teraz, bo oczywiście, że czas jest do soboty, więc jeszcze może ktoś się zgłosić, ale już mam zrobioną listę, będę sprawdzać teraz, czy na pewno mnie obserwujecie na Instagramie i czy na pewno mnie subskrybujecie. Tak więc tak. Więc już mam komentarze zaliczone, także kolejny punkt na mojej liście odkreślony. Super. Mega, mega się cieszę. Dzisiaj, słuchajcie, robimy zakupy i też już takie bardziej świąteczne pod święta i też normalne spożywcze takie na tydzień, żeby mieć. I powiem Wam, że już wczoraj zrobiłam listę tą, co będę robić na święta i co trzeba kupić, więc za chwilę będę robić listę i pojedziemy na zakupy. A wieczorem, słuchajcie, pojedziemy jeszcze do mamy dzisiaj, bo prawdopodobnie przyszedł do niej nowy telefon. Bo jak wiecie, mówiłam Wam, że mojej mamie telefon wpadł do wiadra, niestety nie udało się go uratować, nie działa, więc zakupiła sobie nowy, no i dzisiaj właśnie miał, znaczy ogólnie miał być już poniedziałek, wtorek, nie, wtorek, środa, ale nie dotarł, więc oczywiście wysłałam wiadomość do sprzedawcy, no i on napisał, o, słońce mi tu świeci, słuchajcie.
I on mi napisał, że paczka jest i podał mi nawet kod, ten numer przesyłki, że mogę sprawdzać. No i rzeczywiście sprawdziłam i dzisiaj rano sprawdziłam, to jeszcze gdzieś tam była, a potem jak wróciłam z pracy sprawdziłam, to już było, że już była dzisiaj koło 11 była już u nas i że jest dostarczona. Tylko wiecie, moja mama jest w pracy, więc nie wiem, czy paczka została po prostu jakiegoś sąsiada, czy po prostu położył ją przy drzwiach mamy, bo często zdarza się, że mamie paczki zostawiam pod drzwiami, nie? Ale to jest zawsze ryzyko, że ktoś jednak weźmie, chociaż moja mama mieszka na ostatnim piętrze i jeszcze zanim wchodzi się do niej do domu, to jest jeszcze mały korytarzyk, więc no miejmy nadzieję, że będzie okej, bo zazwyczaj jak paczka znowu wróci na pocztę, to jest napisane, że jest na poczcie, nie? I wtedy dopiero na drugi dzień można odebrać, więc zobaczymy. Wiecie, chodzi o to, że muszę tam jej wszystko zainstalować i w ogóle uruchomić telefon i tak dalej. Generalnie będzie miała ten sam telefon, znaczy nie ten sam, inny model, ale ogólnie Sony, bo mama miała Sony wcześniej, więc ogarnie ten telefon <laughs> bez problemu. No i właśnie się zastanawialiśmy i taki był plan, że w piątek przyjedziemy i ogarnę ten telefon już, bo teraz mam taki zastępczy, ale to nie jest jej, jest pożyczony, więc wiecie, też się boję, żeby się nic z nim nie stało. Więc tak, no więc dzisiaj takie plany mamy na wieczór. I ogólnie jeszcze jadę do mamy zrobić jej odprawę, słuchajcie, bo ja nie wiem, czy Wam mówiłam, ale moja mama w tym roku leci na święta do Polski. I właśnie za tydzień w sobotę leci na tydzień, więc w tym roku będą święta bez mamy. Chyba Wam nie mówiłam tego, no i właśnie też jadę, żeby zrobić jej odprawę. Walizkę jej pożyczyć, bo jej walizka okazała się troszkę za mała. Więc zobaczymy, czy nasza będzie większa. Tak więc tak, w tym roku tak będą wyglądać święta bez mamy. Słońce mi świeci cały czas, słuchajcie, bo dzisiaj jest naprawdę piękna pogoda. Słońce świeci, jest chłodny wiatr taki lodowaty, ale nie pada, więc jest super. Także dobra, ja już się rozgadałam, standardowo jak co tydzień można powiedzieć, <laughs> bo jednak piątek to jest dzień, kiedy nagrywam vlogi dla Was.
Zobaczcie, co ja mam na sobie. Tada! Świąteczny sweter. Ten od mojej przyjaciółki. Powiem Wam, że on jest troszkę inny niż ten, który mam od mamy. Jest troszkę dłuższy taki, ale jest fajny i dzisiaj mam go po raz pierwszy. A wiecie, dlaczego go ubrałam? Bo dzisiaj w radiu słyszałam, że dzisiaj jest dzień świątecznego swetra. Tada! Tak, a dzisiaj w pracy ogólnie kilka osób było w świątecznych swetrach. Ja tak się zastanawiam, czemu oni w tych swetrach dzisiaj przyszli do pracy, nie? I tak akurat, wiecie, wszyscy naraz. No, a potem w radiu właśnie mówili, że dzisiaj jest dzień świątecznego swetra. Nawet nie wiedziałam, że jest coś takiego, więc ja dzisiaj się wpasowałam. Jedziemy na zakupy. Lista zakupów zrobiona, też już częściowo na święta. Wrócimy, rozpakuję zakupy, zjemy obiad i jedziemy do mamy. Także dzisiaj piątek na wariackich papierach, zresztą ostatnio to każdy piątek tak wygląda.
Wróciliśmy do domu, słuchajcie, już jakiś czas temu ja rozpakowałam zakupy, a dzisiaj było naprawdę dużo, bo tak jak mówiłam, jeszcze świąteczne zakupy. Naprawdę mieliśmy cały bagażnik zakupów, ale powiem Wam, że jestem w szoku, bo naprawdę udało mi się wszystko prawie kupić. Jeszcze część sobie odłożyłam na przyszły piątek, jak będziemy jechać na zakupy, ale już większość jest i najważniejsze, że są mięsa, bo bałam się o mięsa, że wiecie, że nie będzie czegoś, czy będzie trzeba zamawiać, czy coś, a tak wszystko było, więc się mega cieszę.
I powiem Wam, że dzisiaj rzeczywiście sporo ludzi chodziło w sweterkach świątecznych. Ja Wam powiem, że nie wiedziałam nawet, że jest taki dzień. Nie wiem, czy w Polsce on też jest, czy tylko tutaj, nie wiem. Ale powiem Wam, że no w zeszłym roku jakoś się tym nie interesowałam, bo nie miałam sweterka świątecznego, chociaż bardzo chciałam mieć. Teraz mam aż dwa, więc mogę wybierać. No i powiesiłam właśnie pranie, słuchajcie, jeszcze obiad zjedliśmy. Powiesiłam pranie, bo przed samym wyjściem wstawiłam pranie robocze do prania. Więc już się wyprało, powiesiłam. No i za chwilę jedziemy do mamy, bo mama mi dała znać, że telefon jednak przyszedł, także super, bo ogólnie miał być, tak jak Wam mówiłam, wtorek, środa, a dzisiaj mamy piątek, no ale dobrze, że dotarł, to pójdę jej wszystko szybko ogarnąć, bo ona, tak jak mówię, za tydzień już wylatuje. Zrobię jej tą odprawę, muszę walizkę jej zawieźć, jakieś tu naczynia jeszcze jej są i wiecie, i takie rzeczy, jakie tam do Polski ma zabrać, więc tak, ale słuchajcie, już jest po 7, więc my znowu wrócimy późno. No masakra, takie po prostu ostatnio tak z Jarkiem właśnie gadaliśmy, że ostatnio to tak wszystko na wariackich papierach, wszystko dużo się dzieje i w ogóle. No ale cóż, taki okres po prostu. Muszę sprawdzić w ogóle, ile mam materiału, czy w ogóle styknie na jakiegoś vlogmasa, bo za dużo nie nagrywałam. A teraz też mnie nie będzie, ale jak wrócę, to jeszcze się odezwę. I chciałam Wam powiedzieć, że nie pokażę Wam za bardzo haulu zakupowego, jeżeli chodzi o niespożywcze zakupy. Tak jak zawsze to pokazuję, bo po pierwsze ja już to <laughs> rozpakowałam, a po drugie wiedziałam, że nie będę miała teraz za bardzo czasu. A po trzecie to i tak kupiliśmy to, co zwykle, czyli ręczniki papierowe, mydło. Ja sobie nic nie kupiłam, bo mam wszystko. Jarkowi żel do twarzy, tam chusteczki do toalety, te mokre. I jedną rzecz kupiłam taką, która nie była w planach w ogóle. Znaczy ja już na nią szukałam już jej od dawna, ale to Wam pokażę, jak już wrócę na spokojnie.
Wróciliśmy do domu, słuchajcie, jest naprawdę bardzo późno. Tak naprawdę dzisiaj kolejny dzień taki na wariackich papierach. Jedyne co to po pracy jak wróciłam, miałam chwilkę na to, żeby usiąść i odpisać Wam na komentarze. To była jedyna taka chwila. Potem ciągle coś, jak nie zakupy, to wróciliśmy na szybko pranie, obiad, rozpakowywanie tych zakupów, a dzisiaj, tak jak mówiłam, było dużo. No i potem do mamy. Na szczęście wszystko ogarnięte, odprawa zrobiona, telefon chodzi, super. I wiecie, co Wam powiem? Mama powiedziała, że jak wróciła z pracy, to telefon leżał pod drzwiami jej, czyli po prostu listonosz zostawił paczkę pod drzwiami. Także wiecie, na szczęście, no tam no, nie ma możliwości, żeby ktoś wszedł sobie do niej, bo ona, tak jak mówiłam, oprócz tego, że ma swoje drzwi do domu wejściowe, to jeszcze ma wejście do takiego korytarzyka. Co prawda one są, wiecie, ogólnodostępne i każdy może tam wejść, no ale ona mieszka na ostatnim piętrze, więc jedynie sąsiadka, która mieszka naprzeciwko niej, ale ona rzadka jest w domu. No więc na szczęście telefon był, ale wiecie, no tak trochę lipa, że zostawił po prostu pod drzwiami, ale to nie pierwszy raz już się tak zdarzało, że paczki zostawały pod, listonosz zostawił pod drzwiami, więc no nie fajnie. Ale fajnie, że już wszystko jest, wszystko śmiga, mama już zadowolona i szczęśliwa.
Ja jestem, słuchajcie, masakrycznie zmęczona i marzę tylko o tym, żeby iść spać, ale jeszcze muszę dla Was zmontować ten vlogmas, więc za chwilę będę się za to zabierać. I powiem Wam, że chwilę przed tym, jak wyszliśmy od mamy, tak lunęło, tak lało, słuchajcie, i tak wiało, że masakra totalna. I chciałam Wam powiedzieć a propos paczki, że dzisiaj jak wróciliśmy z zakupów, wchodzimy do domu, patrzymy, a na podłodze leży kartka od kuriera, że no, nas nie było w domu, ale tak naprawdę nie było napisane, do kogo jest ta paczka. Czy to do nas, czy do sąsiada, bo nie było nic napisane, tylko właśnie kartka, że był kurier i odwróciłam kartkę i z tyłu było napisane, że paczka jest pod samochodem. Ja zaglądam pod samochód, rzeczywiście paczka jest, więc się śmieliśmy, że znalazł sobie fajną skrytkę. Ale w sumie fajnie, że zostawił ją po prostu, a nie na przykład przyjeżdżał na drugi dzień, czy wiecie, czy zostawił nam jakieś awizo, że mamy gdziekolwiek jeździć, bo na pocztę jeszcze pół biedy, ale wiecie, gdzieś tam po kurierach jeździć. Natomiast nawet jeżeli jutro przyszedł, no to jutro będziemy w domu, więc tak, ale <laughs> fajna kryjówka pod samochodem. Zazwyczaj zostawiałam za śmietnikami sąsiada, a teraz proszę. Dobra, słuchajcie, przychodzę do Was dzisiaj już z kalendarzem na zakończenie tego vlogmasa 13. I dzisiaj 13. Dla niektórych szczęśliwa, dla niektórych nie. Trochę ciężkie pudełeczko. Co my tam mamy? Jakiś mały produkt. Jest to, słuchajcie, Sunlight Mood Lights, rozświetlacz, ale taki, słuchajcie, ombre. Oczywiście folijka jest, więc muszę odczepić tą folijkę. O, zobaczcie. Taki ombre, bardzo fajny. Nie wiem, jak to nakładać, tak razem, czy tak osobno. Każdy z osobna, czy co? Bardzo delikatne, słuchajcie. Ja Wam tego nie wiem, czy <clears throat> zobaczycie to w kamerze, bo jest naprawdę bardzo taki delikatny. Zobaczcie. Tutaj. O. Naprawdę taki bardzo, bardzo delikatny. Taki idealny mój odcień. <clears throat> Coś ostrości nie ma, już jest. No także naprawdę fajny. Nie widziałam jeszcze takiego rozświetlacza w takim ombre. Bardzo fajnie, tylko tak jak mówiłam, w tym kalendarzu jest bardzo dużo rozświetlaczy. Wczoraj też był rozświetlacz, tak? Tak, wczoraj też był rozświetlacz. No ale w końcu okres świąteczny, więc błysk musi być. Tak więc chowamy kartonik do góry nogami, żeby mi się nie pomyliło.
Bardzo proszę. Coraz mniej kartoników nam zostało. I to by było na tyle w dzisiejszym vlogmasie. Mam nadzieję, że starczyło materiału, bo nie sprawdzałam w sumie, ile mam. Dzięki bardzo, że byliście. Pamiętajcie oczywiście o śledzeniu mnie na Instagramie. I widzimy się już jutro. Pa, pa!